W czasach, które są trudne dla ludzkości, które wydają się być niejednokrotnie jakąś ciemnością, w której trudno rozeznać właściwą drogę, pewną drogę, sięga się do proroctw. Różne one, owe proroctwa, mają przesłanie. Dla nas, chrześcijan, najważniejsze są te, które pochodzą od świętych i błogosławionych. One są jakimś światłem, które pozwolą człowiekowi rozeznać, w którym kierunku iść, aby nie zboczyć z chrześcijańskiej drogi. Często mówi się o błogosławionym księdzu Bronisławie Markiewiczu, że on jest prorokiem naszych czasów. I on przepowiedział w czasach, kiedy Polska była zniewolona przez zabory, zapowiedział świetlaną przyszłość. Wy, Polacy, przez ucisk niniejszy oczyszczeni i miłością wspólną silni, nie tylko będziecie się wzajemnie wspomagali, nadto poniesiecie ratunek innym narodom i ludom nawet niegdyś wam wrogim. Najwyżej zaś Pan Bóg was wyniesie, kiedy dacie światu wielkiego papieża. Piękne słowa proroctwa, które na pewno napełniają serce człowieka nadzieją. Święta siostra Faustyna, żyjąca w okresie międzywojennym, napisała w swoim dzienniczku: gdy modliłam się za Polskę, usłyszałam te słowa: Polskę szczególnie umiłowałem, a jeżeli posłuszna będzie woli mojej, wywyższę ją w potędze i w świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne przyjście moje.
I chociaż te proroctwa płynące od świętej i błogosławionego przyjmujemy jako światło rozjaśniające ciemności, jakie znajdują się w przyszłości, to jednak jesteśmy przekonani, największą światłość daje nam Słowo Boże. Ono jest tym światłem, które przewyższa wszelkie inne, nawet płynące od dusz świętych i błogosławionych, kierowanych przez Ducha Świętego. Sięgam do Słowa Bożego przypadającego na 33. niedzielę zwykłą. Pierwsze czytanie z Księgi Daniela pokazuje nam osobę świętego Michała Archanioła. I mówi nam Księga Daniela, że wtedy, gdy wystąpi święty Michał Archanioł, nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. To proroctwo wzbudza w człowieku pewien niepokój. W jaki sposób poradzimy sobie w tym okresie ucisku, jakiego nie było? I Słowo Boże, wskazujące na świętego Michała Archanioła, wyraźnie nam mówi, że on będzie tym przewodnikiem, który konieczny jest, aby ciemności nie pochłonęły serca człowieczego. W świetle, w kontekście tego słowa z Księgi Daniela sięgnijmy do proroctwa błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza.
Postanawiamy rozszerzać cześć świętego Michała Archanioła w sposób szczególniejszy. Gdyby nam Stolica Apostolska pozwoliła nazywać się Towarzystwem Świętego Michała Archanioła, byłoby to dla nas wielkim zaszczytem i szczęściem. Cnoty świętego Michała Archanioła to pokora, czystość, gorliwość o chwałę Bożą i o dobro dusz ludzkich. Widać, że już zbliżyły się czasy Antychrysta i potęg diabelskich, kiedy z wielką mocą wypadnie Kościołowi walczyć pod wodzą świętego Michała Archanioła i jego towarzyszy. Gdy przypatrujemy się dzisiejszemu światu, widzimy tak wiele postaw, które są przeciwne pokorze, przeciwne czystości, przeciwne gorliwości o chwałę Bożą, przeciwne dobru dusz ludzkich. I pouczenie błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza, który wyraźnie podkreśla, że w tych czasach, które wydają się być pod szczególnym wpływem Antychrysta, święty Michał Archanioł jest nam potrzebny, to pouczenie błogosławionego Bronisława, możemy powiedzieć proroka naszych czasów, jest dla nas bardzo konkretnym wskazaniem. Nie przeraża nas proroctwo błogosławionego Bronisława Markiewicza, ale ono jest pomocą dla zrozumienia tego proroctwa, które znajduje się w księdze Daniela. Skoro Bóg wskazuje na tego świętego Archanioła, trzeba nam trwać przy nim. Niech On nas prowadzi w tych czasach do Boga. Drugie czytanie z listu do Hebrajczyków wskazuje nam na Chrystusa, który złożył ofiarę za zbawienie każdego człowieka.
Jeżeli zastanawiamy się nad przeciwnościami, które płyną w kierunku człowieka z różnych brudnych źródeł, to widzimy, że jedynie to źródło, z którego wypłynęła krew i woda dla zbawienia człowieka, jest jedynym źródłem koniecznym dla człowieka, żeby się nie pogubił w tych ciemnościach. Sięgnijmy do proroctwa świętej siostry Faustyny. Ona w swoim dzienniczku zapisała: Jezus powiedział: nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. Nim nadejdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom znak na niebie taki. Zgaśnie wszelkie światło na niebie i będzie wielka ciemność po całej ziemi. W ten czas ukaże się znak krzyża na niebie, a z otworów, gdzie były ręce i nogi przebite Zbawiciela, będą wychodziły wielkie światła, które przez jakiś czas będą oświecać ziemię. Będzie to na krótki czas przed dniem ostatecznym. I bezpośrednio po tej przepowiedni następują słowa modlitwy, z którą Jezus związał wielkie obietnice, a którą znamy. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Nie przerażenie, nie wpatrywanie się z jakimś pesymizmem w te zdania mówiące o trudnej, ciężkiej, bolesnej przyszłości, ale wpatrywanie się w to źródło, z którego płynie woda dla oczyszczenia i krew dla wzmocnienia. Ewangelia Święta mówi nam: w owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte.
Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. Mówi do nas Jezus. Dobrze patrzcie na znaki czasu. Dobrze przyglądajcie się temu, co się dzieje. Jeżeli widzicie pewne wydarzenia, które mobilizują wewnętrznie do odnowy, do nawrócenia, to przyjmijcie je jako ostrzeżenie. Nie tyle skoncentrować się na zdaniach, które mówią w przepowiedni o trudnych czasach, ale skoncentrować się na Jezusie Chrystusie, który jest jedynym Panem czasów. Sięgnijmy jeszcze raz do słów błogosławionego księdza Bronisława Markiewicza. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje. Ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. W 901 roku w miesięczniku Powściągliwość i Praca napisał artykuł Ostatnie czasy. I w tym artykule są następujące słowa. Chrystus Pan wzywa nas, abyśmy pilnie uważali na znaki nadchodzących czasów ostatecznych, przepowiedziane w Piśmie Świętym, abyśmy czuwali i byli gotowi na przyjście Jego, gdy niespodzianie przyjdzie na sąd, abyśmy przede wszystkim czynili rychło pokutę za grzechy własne i za grzechy drugich, zwłaszcza że Pan Bóg w miarę naszego upokorzenia się i naszych dobrych uczynków zmniejszy i ukróci chłostę zasłużoną, która zawisła nad nami.
Szczególniej potrzeba nam starać się o większą miłość bliźniego i uczynki miłosierdzia. On bowiem powiedział, że cokolwiek uczyniliście jednemu z najmniejszych ludzi, to tak uznam, jakbyście mnie samemu uczynili. Dla podsumowania tej refleksji nad proroctwem, które płynie do nas z Pisma Świętego i płynie do nas od świętej siostry Faustyny i błogosławionego Bronisława Markiewicza, sięgnijmy do psalmu. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem, to On mój los zabezpiecza. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje. Ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem.